Cześć, nazywam się Sebastian Karczewski, jestem z Męskiego Zacięcia. Prowadzę barbershop oraz Akademię Barberingową o tej samej nazwie. Chciałem Wam dzisiaj przedstawić nowe dzieło sztuki od marki Moser, maszynkę Kuno. Maszynka, która jest bardzo mała. Jej kształt idealnie dopasowuje się do dłoni, jest bardzo lekka. Jestem niesamowicie zaskoczony jakością materiałów i, i wykonania. Tylnia część maszynki jest pokryta specjalnym materiałem o strukturze skóry, lekko gumowanym, który pozwoli utrzymać się maszynce stabilnie w rękach. Nawet jeśli mamy pozostałości po kosmetykach, maszynka naprawdę solidnie trzyma się w dłoni. Możemy ją obracać, jest bardzo poręczna, możemy pracować ją pod włos, z włosem, więc daje bardzo dużo możliwości operacji. Marka Moser przygotowała też niespodziankę, ponieważ w secie, który można nabyć, Moser oferuje dwa ostrza. Pierwszy to Blending Blade, który, jak zobaczycie sobie tutaj z tyłu, operuje od zero przecinek pięć do dwóch milimetrów. Poprzez przesuwanie dźwigni możemy uzyskiwać określone długości. To ostrze jest zbudowane nieco inaczej, w takiej może, nie chciałbym użyć słowa podobnej technologii, ale technologii, która pozwala w sposób bardzo blisko skóry bardzo dokładnie cieniować włosy. Tutaj ostrza na płytce tnącej są posegregowane na dłuższe i nieco krótsze. To charakteryzuje i to jest bardzo duża nowość w marce Moser. Czyli mamy pierwsze ostrze, które nazywa się Blending Blade. Bardzo łatwo jest je zmienić. Na drugie, które jest ostrzem standardowym, które każdy zna, kto pracował marką Moser, które oferuje cięcie od długości zero przecinek siedem do trzech milimetrów. Motor tej maszynki jest zaskakujący, ponieważ mimo tego, że maszynka jest bardzo mała, silnik pracuje z prędkością siedem tysięcy dwieście obrotów na minutę, co pozwala w sposób bardzo komfortowy i precyzyjny strzyc tą maszynką. Dodatkowo do zestawu załączono nasadki w klasie premium, wykonane z bardzo wysokiej jakości tworzywa sztucznego, bardzo czytelnie opisane. I tutaj, jak spojrzycie, nie ma praktycznie żadnych zatrzasków. Nasadka jest magnetyczna. Szybkie i łatwe ściąganie, instalacja, deinstalacja, co pozwala w sposób bardzo sprawny pracować z klientem. Czas pracy tej maszynki to dwie godziny. Jest to bardzo dużo, jak na tak bardzo mały sprzęt. Cóż mogę powiedzieć więcej? Kuno to dzieło sztuki.